Siemano Nakło! Ej! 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 Ból, lęk, lęk, ból. Wydźwięk tych słów jak pseudoziomal z podziemnych chmur. Skonał, leży trup hatfu. Na pętli znów Sarius nie Sirius jak już. Co? Sarius nie Sirius jak już. Co? Sarius nie Sirius jak już. Ej! Lata kruk, czarne myśli, brudny wyścig martwych serc. Ja jak biały lew, biały lew ponad wszystkim. Co? Oni chcą usidlić mnie, biały lew, biały lew, nikt już nigdy. Hej, nie podejdzie bliżej, gdzie biały lew, biały lew, ten jedyny. Skórę jego każdy chce. Dobry wieczór wszystkim.
Siemanko!
Jest nam bardzo serdecznie móc tutaj gościć. Zróbcie wielki hałas dla całego składu, dla całej grupy Lemon, dla wszystkich, którzy dzisiaj tutaj grali na scenie. I co? Myślę, że nie ma co zamulać i przechodzimy od razu do konkretów. Ten, kto zna, niech bawi się z nami.
Ręce w górę!
Zapraszamy wszystkich do wspólnej zabawy. Pokażemy dzisiaj, że hip-hop też może być ponadczasowy. Podnieście ręce w górę! Hej, hej! Jak gra, jak mnie zapamiętasz. Lecimy! Może znałeś człowieka, może słyszałeś jak gra, jak mnie zapamiętasz, czy zostanie
I wszyscy!
Po mnie ślad.
Kiedy skończy się mój czas. Jeszcze raz, 1000 razy mocniej! Na komorze znałeś człowieka, może słyszałeś jak gra, jak mnie zapamiętasz, czy zostanie po mnie ślad?
Może znałeś człowieka, może słyszałeś jak gra, jak mnie zapamiętasz, czy zostanie po mnie ślad. Aha, aha, kiedy skończy się mój czas.
Kiedy skończy się mój czas.
Aha, aha, właśnie kończy się nasz czas.
Właśnie, yo, yo, hej, hej. Dzikie serce nieprzyzwyczajone, blizna przez pomalowane dłonie, w dobrym nurcie, guście, geście i w najlepszym tonie. Nic na tym świecie nie pasuje do mnie. Hej, byłem już tam, gdzie wszystko kapie złotem. Hej, pijany tak, że mi spadały spodnie. Hej, a potem tam, gdzie odłączali wodę, mówili o mnie pierdolona młodzież. Setki niepowodzeń, tysiące niezdanych testów. Znowu zmieniam drogę, chociaż to bez sensu, tak. To odpowiedź na pytanie, jakie wiesz już. Jak zabić ten ból, podejdź bliżej, powiem jak. Bez pretekstu, masz mnie bez pretekstu. Bez pretekstu, ja będę tutaj cały czas. Bez pretekstu, masz mnie bez pretekstu. Bez pretekstu,
Tam tyle dobra, ile zła.
Tysiące niezdanych testów. Znowu zmieniam drogę, chociaż to bez sensu, tak. To odpowiedź na pytanie, jakie wiesz już. Jak zabić ten ból, podejdź bliżej, powiem jak. Wszyscy są zalatani, gdzieś ty, jeśli możesz, to chodź. Nie czekaj na nic, bo nie wiesz, kiedy przyjdzie cię wziąć.
Kto zna, ten śpiewa z nami.
Oni wszyscy razem to nic, nie słuchaj ich ocen i bądź niedoskonałym, zawsze masz dokąd iść. Kolejny raz próbować gdzieś znaleźć dom. Wszyscy są zalatani, wciąż masz szansę innym się stać. Teraz znowu cię zranił ktoś, ty otwórz wino i tańcz. Boli przy tym tak wiele spraw, już nie liczy się stary czas. I teraz musisz to zapomnieć. I teraz musisz to zapomnieć i wstać. Wszyscy są zalatani, wciąż masz szansę innym się stać. Teraz znowu cię zranił ktoś, ty otwórz wino.
Nakło i wszyscy razem!
Hej, boli. <laughs> Lecimy.
Teraz tak. <laughs>
Teraz tak, zawsze musi poprawić, zawsze musi poprawić.
Poprawmy ten numer.
<laughs>
Zróbmy to najlepiej, jak możemy, co?
Żebyśmy rozstali się rozskakani i w dobrych nastrojach weszli w tydzień. W poniedziałek. Czuję, jak tracisz smak, jak guma karma klei się i ślad zostawiać chcesz, ale w moich oczach tylko czerń. Nie wiem, co to dzień, co to słońca blask, co to jest uczucie, kiedy patrzysz na mnie tak i nawiedzam cię. A oto co ci mówię w snach. Nie wiem, co to dzień, co to słońca blask, co to jest uczucie, kiedy patrzysz na mnie tak. Nie wiem, co to szmal, nie patrz na rachunek, wiesz, nie wyglądam jak twój skarb, co tu zgubił się i co? Nie wiem, co to słońca, co to jest uczucie, kiedy patrzysz na mnie tak. Nie wiem, co to szmal, nie patrz na rachunek, wiesz, nie wyglądam jak twój skarb, co tu zgubił się. Nieśmiertelny, nieśmiertelny byłbym, jak nie mógłbym przebić tych wszystkich spraw, ale nie wiem, całe szczęście nie znam was, więc tym lepiej. Chodź ze mną tańcz, choć nie wiem sam, czy po to przyszedłem, czy chcę właśnie ciebie, czy to obojętne, to mocny jad, ja wampirem jestem, wszyscy w górę ręce, raz, dwa, trzy.